W momencie, jak ja zobaczyłam prezentację pani Justyny Pargieły właśnie na temat roślin oleistych, tego, jakie one mają właściwości, jakie mają działanie, jakie mają no, no spektrum działania ogólnoustrojowego, ja zdębiałam. I mówię, ja już mam czterdzieści ponad lat, interesuję się tymi tematami i ajurwedą, i, i kuchnią pięciu przemian, i ziołami i e, ja mówię, o tym nie wiedziałam.
Mhm. I tego nie wiedziałam. Mhm. Tak nam się wydaje, jak jesteśmy w tych tematach około bliskich i nam się wydaje, że dużo wiemy, a później przychodzi taki temat. Ja też niby z wieloma osobami rozmawiam, z dietetykami rozmawiam, ale o takich naprawdę dobrych tłuszczach, jak tak zrobiłem renament w głowie, no to nie wiedziałem zbyt wiele.
Mhm. I to jest temat ważny, bo rzeczywiście wiele aspektów naszego dobrostanu zależy od tych substancji. Temat jest w miarę prosty, można by powiedzieć, ale z drugiej strony nie jest to takie oczywiste, mało się o tym mówi i myślę, że ta świadomość się dopiero budzi.